Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim Państwa gościem jest Pan Jacek Łabno, radny Rady Miejskiej. Witam Pana serdecznie.
Witam Państwa, witam Panów i przede wszystkim Panią.
Dziękuję pięknie. Panie radny, jakie wnioski z dotychczasowej pracy w Komisji Śledczej wysuwacie Wy jako członkowie tejże komisji? Pracujecie nad kwestią ulicy Krakowskiej.
Tak, wybraliśmy sobie na samym początku tą inwestycję, a właściwie remont, który spędza sen z powiek wielu tarnowian. I nie tylko, tych, którzy do Tarnowa przyjeżdżają, też są zawiedzeni takim, a nie innym sposobem wydawania publicznych pieniędzy, ponieważ, pani redaktor, no wszystko pozornie wydaje się normalne, zwyczajne i prawidłowe. Tak też orzekły wszystkie organa kontrolne, które kontrolowały przebieg remontu, a każdy zwykły nawet mieszkaniec Tarnowa patrzy i oczom nie wierzy, że to być normalne nie może. Więc no, my jesteśmy po tej stronie, która stara się znaleźć właściwą odpowiedź na przyczynę tych nienormalności.
Znaleźliście jakieś już właśnie przyczyny owych nienormalności, o których Pan mówi?
Tych nienormalności jest sporo i myślę, że i ten program nie byłby wystarczający, żeby o wszystkich powiedzieć.
Ale takie najważniejsze aspekty.
No to przede wszystkim, co się rzuca w oczy, o co chyba faktycznie chodziło i o co walczono, że kamień na jezdnię i kamień na chodniki przede wszystkim, no to był troszkę inny kamień niż ten, który był umieszczony w specyfikacji warunków zamówienia. Powiem bliżej, że ci, którzy się oczywiście w tej kwestii tak nie poruszają już biegle jak my, <clears throat> to, że na ulicę Krakowską wydano według zamówienia, czyli to, co było ujęte w kosztorysach inwestorskich, czy miano wydać, czy zabezpieczono środki, 2 miliony złotych na kamień typu mikoszowski, na płytki 50 na 50 grubości 7 cm i podobną kwotę, około 2 milionów, wydano, czy zamierzano wydać, bo tak umieszczono to w kosztorysie inwestorskim, na kostkę porfirową włoską, taką w odcieniu czerwonawym, na jezdnię. No i wszystko by wydawało się w porządku, gdyby faktycznie to, co projektant ulicy Krakowskiej, pan Grzegorz Ślusarczyk, zaproponował, byłoby na tej ulicy Krakowskiej zamontowane.
Ale stało się inaczej.
No już wiemy, że zamiennik chiński się pojawił, który nie spełniał oczekiwań według projektanta i nie miał racji bytu, nie mógł funkcjonować w takim założeniu.
Okazało się, no właśnie, to mało tego, że projektanta, ale oczekiwań, wizji tego miejsca, bo przecież trzeba powiedzieć, że wprawdzie w specyfikacji istotnych warunków zamówienia pojawiło się słowo równoważny, to nie znaczy jakikolwiek. Równoważny to znaczy, bo ja i moi koledzy szukaliśmy dokładnej definicji, w przypadku kamienia to jest kamień, który spełnia co najmniej te same cechy fizykochemiczne, co kamień wyszczególniony na pierwszym planie, czyli ten mikoszowski, bądź też ma te parametry lepsze. Jeżeli chodzi o równoważność kolorystyczną, ona jest zawsze taka subiektywna, od tego właśnie jest konserwator zabytków, który zaakceptował na chodniki kamień typu mikoszowskiego, żółtawego takiego koloru i potem tylko on mógł ewentualnie wyrazić wolę i zgodę na kamień, który by w tej kolorystyce był odpowiedni.
Ale o historię z kamieniem to już prawie wszyscy znamy. Chodzi mi o kwestie takie, które się pojawiły w prasie. Manipulowanie w kosztorysie inwestorskim. Na czym miały polegać te manipulacje?
No ale pani redaktor, to się jedno z drugim wiąże.
Mhm.
Bo ja jeszcze dzisiaj rano zacząłem wertować szczegółowo kosztorys inwestorski, ten pierwotny, który wykonał Grzegorz Ślusarczyk, a powiem, żeby się to nikomu nie wydawało dziwne, że my jako komisja po tylu tygodniach pracy dostępu do tego kosztorysu pierwotnego, który wykonał pan Grzegorz Ślusarczyk, nie mieliśmy. On gdzieś po prostu został zaanektowany przez prokuraturę i tam się znajduje.
Mhm.
I myśmy do tego dopiero doszli, czy nam przekazano po kilku tygodniach, bo w pierwszej kolejności napotkaliśmy kosztorys, który był kosztorysem jakby wtórnym, który wykonała pani Danuta B.
Mhm. No właśnie, tutaj pojawia się kolejne nazwisko związane z aferą łącznikową.
I w tym... No właśnie, ale pani, to...
Czy to jest też coś wspólnego ma z tą aferą?
Proszę państwa, to jest ta sama pani. I myśmy byli, no nie da się ukryć, że my byliśmy, oczywiście wiedzieliśmy o tym, co się dzieje w innych obszarach naszego miasta i to budziło też jakąś szczególne zainteresowanie nasze, żeby sprawdzić, jak wyglądał tutaj kosztorys inwestorski. No jeżeli napotykamy kosztorys inwestorski, który był już jakby wtórnikiem tego pierwotnego, który musiał się ponoć znaleźć, bo czas upłynął długi od wydania tego pierwszego kosztorysu inwestorskiego <clears throat> i należało go zaktualizować.
I w tym kosztorysie patrzymy, że wszystkie kartki są rozpieczętowane, czyli zszywki oryginalne, pierwotne są ściągnięte, drugie zszywki są zakładane, właściwie żadna strona nie jest parafowana, <clears throat> więc ten kosztorys wydał się dla nas bardzo, ale to bardzo wrażliwy na zmiany, tak to określę, i dlatego poprosiliśmy, <clears throat> aby jakiś niezależny ekspert sprawdził, czy każda pozycja w tym kosztorysie jest prawidłowo sporządzona. No niestety nie udało nam się przekonać pana Henryka Słomkę Narożańskiego do tego zabiegu, a można by było przeciąć różnego rodzaju spekulacje, bo cóż to jest zrobić taką ekspertyzę. To jest kilkaset złotych, a może ciut więcej, ale to jest kropla w morzu wydatków, które ponieśliśmy jako miasto <clears throat> na remont ulicy Krakowskiej. A powiem, dlaczego to jest takie ważne. <clears throat> Kosztorys inwestorski określał kwotę, jaką miasto przeznacza na, czy chce przeznaczyć, ale już zarezerwuje środki na wykonanie ulicy Krakowskiej. Tutaj chodzi przede wszystkim o kamień, bo jeżeli <clears throat> cały ten remont był wyceniony na 7 milionów 600 tysięcy złotych około brutto, to pani redaktor, kamień w jednym i w drugim przypadku, cena samego kamienia wynosiła 4 miliony złotych. Więc to nie jest takie, a kamień, kamień, my się uczepiemy tego kamienia, bo to właśnie o kamień cała sprawa chodziła.
Kamień, kamień, tak. O które też niejednokrotnie pewnie potykamy się, idąc ulicą Krakowską.
To jest kamień, kamień. Jeżeli kamień jest inny i tańszy, to wtedy w ogóle całe to zlecenie, cały ten remont powinien być znacznie tańszy. A nie był. A nie był.
A nie był. Chciałam jeszcze zapytać o właśnie odnośnie ulicy Krakowskiej. Jak myślicie, kto, bo to też zadają sobie to pytanie mieszkańcy Tarnowa, nie oszukujmy się, kto i kiedy wreszcie odpowie za to?
No to, <laughs> pani redaktor, my przybliżamy mieszkańcom Tarnowa, ale tym wszystkim, którzy chcą poczytać w internecie, na stronie internetowej naszej gminy protokół za protokołem. Tych protokołów już jest oddanych 7, niedługo będzie 8. One są szczegółowo i pokazują pracę komisji. Takich protokołów nigdy nie było i nie wiem, czy ktoś się jeszcze wysili, żeby tą pracę taką przeznaczyć na tak szczegółowe badanie tego problemu.
Ale już możemy mówić, kto jest odpowiedzialny za tę koszarkę?
No, rysują się już takie osoby. No, odpowiedzialnością największą tutaj jest obarczony były dyrektor TZDM-u, który tak de facto odpowiadał.
No i w tym celu chcieliście się Państwo spotkać zresztą z byłym dyrektorem, z prezydentem. Nie udała się ta wizyta.
Też tak. No też tak, no, pierwsza próba się nie udała, co nie znaczy, że kolejne w jakiś sposób inaczej formułowane się nie udadzą.
Ale pojawił się jakiś głos ze strony prezydenta Ścigały, bo mówiliśmy przed programem o tym, że prezydent wysłał list do pełniącego obowiązki Henryka Słomki-Narożańskiego. Pan wspomniał o tym, że no, list, który jest opublikowany w prasie, tak naprawdę jest listem otwartym.
No tak, oczywiście, no jeżeli ktoś się zgadza, żeby media go upubliczniły, to znaczy taki miał główny cel, a nie przesłanie wyłącznie prywatne, bo to wtedy byśmy nie komentowali treści, które w tym liście się znajdują. No, tam oczywiście jest wiele aspektów, które należałoby i powinniśmy omawiać. <clears throat> O ulicy Krakowskiej tak de facto literalnie nie ma, ale można się domyśleć, że i o tym pan prezydent Ryszard myślał i wie, docierają do niego te informacje, być może też czyta nasze protokoły i dlatego jest też w jakiś sposób zaniepokojony przebiegiem tych wydarzeń, które się w Tarnowie dzieją.
Czy bez skontaktowania się z byłym dyrektorem TZDM-u, z prezydentem Ścigałą, nie uda się Wam dotrzeć do sedna sprawy?
Panie redaktor, my dotrzemy jak najbliżej tego sedna. Nawet gdy nam się w jakiś sposób nie uda spotkać z osobami, które chcieliśmy, aby na naszej komisji były. Powiem, że to nie tylko chodzi o pana prezydenta czy o pana Zdzisława M., ale o innych.
Ale jakie chcieliście uzyskać konkretne informacje od tych osób?
No, niekoniecznie bym chciał tego mówić tak teraz, w tym momencie, bo dobrze by było, żeby w pierwszej kolejności jednak prokurator się o tym dowiedział, ale to przecież chyba nie byłoby tajemnicą, że chcielibyśmy się dowiedzieć o pewne szczegóły, dlaczego była jednak zgoda na zamianę tego kamienia, mimo, pani redaktor, że była możliwość zakupu tego kamienia w Polsce zgodnie z wizją projektanta, zgodnie z wizją konserwatora zabytków i na co były przeznaczone duże pieniądze. Wszystkie zamienniki, które były potem akceptowane, doprowadzały do tego, że kamień, który był montowany, był jednak o gorszych parametrach fizykochemicznych, co zresztą widać. To nie tylko chodzi o nasiąkliwość i ścieralność, ale chodzi również o to, że zgodzono się na to, żeby kostka porfirowa, ta czerwona na jezdni, odbiegała od wymagań, które pierwotnie stawiał projektant. Przypomnę, że ta kostka miała być gruba na 8 cm i mogła być grubsza o centymetr w górę albo można powiedzieć węższa czy niższa o centymetr w dół, a zgodzono się na to, żeby ona była kilka centymetrów w jedną i w drugą stronę, co skutkuje właśnie takimi awariami, jakie widzimy obok, bo przecież siedzimy niedaleko Krakowskiej.
Panie radny, ale trzeba było tego wszystkiego, co się wydarzyło w ostatnim czasie w Tarnowie, żeby, bo przecież remontu krakowskiej mamy już od dłuższego czasu i żeby teraz się zająć tą sprawą. Trzeba było tego wszystkiego? Nie można było wcześniej spojrzeć na tą sprawę.
No, można by było, gdyby było przyzwolenie na przegląd tej ulicy Krakowskiej i tutaj pan prezydent Ryszard też mógł takie przyzwolenie dać. O ile nie umiał sobie poradzić w inny sposób, to mógł, że tak powiem, zaakceptować funkcjonowanie takiej komisji, która by uzewnętrzniła, uwypukliła różnego rodzaju braki w działaniach służb nadzorczych, kontrolnych, tych, które po prostu w imieniu po prostu nas wszystkich decydowały. Przecież to chodziło, pani redaktor, co najmniej o kilkaset tysięcy złotych, a jeszcze bym powiedział, może się okazać, że to o kilka milionów chodziło.
Trwa, chciałam, żebyśmy troszeczkę zmienili temat. Trwa reorganizacja w Urzędzie Miejskim w Tarnowie. Odwoływani są kolejni dyrektorzy z kręgu Ryszarda Ścigały, odwołanie Bogusława Placka w ostatnim czasie. Jak pan skomentuje te wydarzenia?
No muszę powiedzieć, że to jest taka wyraźna, brutalna walka polityczna i to teraz, kiedy przeciwnik jest w miejscu odosobnienia, bo to tak się teraz jednak stało i to nigdy dobrze się nie kojarzy. Nigdy się dobrze nie kojarzy, bo przecież już wszyscy chyba podobne wrażenie mają, że teraz obecny włodarz, który pełni funkcję prezydenta miasta, pan Henryk Słomka-Narożański, próbuje wszelkimi sposobami pokazać, jakoby był osobą w żaden sposób nie zamieszaną w te wszystkie problemy miasta, które teraz następują.
Mhm.
I tu jest właśnie pewnego rodzaju takie jakieś działanie dla mnie, samorządowca, nie fair. Nie fair.
To uważam, że to jest współodpowiedzialny?
Ja uważam, że trzeba działać jako samorządowiec z otwartą przyłbicą, nie wykorzystywać już takie sytuacje, kiedy przeciwnik już nie może, że tak powiem, na polu boju stanąć.
Mhm.
No bo cóż teraz może pan prezydent Ryszard zrobić? Nic. Może tylko takie listy pisać i dlatego do pana Henryka Słomki-Narożańskiego i jakby sugerować, żeby zaprzestał tej batalii, żeby wróciła dawna sielanka.
Ale z pańskich słów wynika, że tak jak jesteście jakby troszeczkę w pewnym sensie z Tarnowianami takiej pewnej koalicji, można powiedzieć, przeciwko temu, co dzieje się, jeżeli chodzi o
Proszę Państwa i proszę Pani, koalicja to jest bardzo pojemne słowo.
działania Platformy.
Można być w koalicji, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju przekonania. Ja zgodziłem się do pracy w tej komisji, żeby prawda ujrzała światło dzienne, żeby się wszyscy dowiedzieli, jak to było. Literalnie, kawa na ławę, jak to się mówi dokładnie, przeczytają sobie, usłyszą, ocenią. Mogli się może ktoś być przeciwny, bo są różne niewybredne komentarze na temat pracy tej komisji, ale kto zrobi to lepiej? Proszę bardzo, niech przyjdzie. Komisja jest otwarta, być może, że pomoże. Ja wszystkich zapraszam i tu właśnie za pośrednictwem Państwa telewizji proszę przyjść, pomóc, swoje spostrzeżenia złożyć, przełożyć to na piśmie i niech się dowiemy. Jeżeli Państwo macie takie uwagi do realizowanych w Tarnowie inwestycji. Teraz przypomnę, na tapecie jest ulica Krakowska i zapraszam. Najbliższa komisja jest w piątek o godzinie 15 w sali 208 przy ulicy Nowej. Zapraszam.
Prezydent Sporo się dzieje, bo jesteśmy w takim okresie przedwyborczym, przed nami wybory do Parlamentu Europejskiego, no ale już wkrótce czekają nas wybory samorządowe, to co nas chyba najbardziej interesuje. Solidarna Polska, którą pan reprezentuje, ma już jakiegoś kandydata na prezydenta? Będzie to może pan poseł Rojek?
Proszę pani, pan poseł Rojek jest kandydatem Solidarnej Polski. Pan na stanowisko prezydenta miasta Tarnowa. Zresztą to nie jest żadna tajemnica. Tarnowianie wiedzą, że kiedyś taką funkcję pełnił. Teraz jest posłem i jeszcze, można powiedzieć, nabył wiedzy parlamentarnej i doświadczenia parlamentarnego. Także gdyby został prezydentem, tą funkcję sprawowałby jeszcze sprawniej niż wtedy. Ale powiem tak, że to jeszcze nie jest przesądzone, bo niedawno w Tarnowie gościł pan prezes Zbigniew Ziobro, prezes Solidarnej Polski, i on wyraźnie powiedział, że to jest jego jeszcze prywatne zdanie, że widziałby na fotelu prezydenta miasta Tarnowa właśnie pana posła Józefa Rojka, bo poseł Rojek ma tyle zalet, jest tak, że tak powiem, doświadczonym już politykiem i samorządowcem, że byłaby to najlepsza kandydatura. No ktoś powie, że to jest pogląd tylko Zbigniewa Ziobry, ale wiele ludzi na szczęście taki pogląd w Tarnowie ma i chciałaby widzieć.
Czy Solidarna Polska ma mocne struktury tutaj w Tarnowie?
Ma, no bo wiadomo, że to są struktury, które się tworzą. Tworzenie takiego nowego ugrupowania wymaga czasu. To nie jest prasa.
No właśnie, czasu to pozostało niewiele jednak mimo wszystko.
No tak, ale tego typu zadania czy zamierzenia realizuje się na wiele lat i nawet jakieś lokalne, chwilowe porażki nie mogą czy nie powinny nikogo zniechęcać. Proszę przypomnieć sobie, jak na przykład PiS startował w ciężkich warunkach, nawet z innym logo, jaka to była mała grupka, ale nikt nie przewidywał, że kiedyś się...
No a z kim by wam teraz było bliżej tutaj w Tarnowie? Z Tarnowianami czy z PiS-em?
Ja kiedyś, nie tak zresztą dawno, tworzyłem strukturę Prawa i Sprawiedliwości. Tyle, co ja oberwałem, mówiąc brzydko, za ideę PiS-u, za to, co PiS robi i jak postępuje, i to w skali, można powiedzieć, całego kraju, to chyba mało który z radnych, którzy też należeli do PiS-u. Więc ja na PiS nigdy złego słowa nie powiem, bo to jest ugrupowanie ze szlachetnymi ideami, zresztą wtedy bym nie należał. I gdyby tak nie było. I dalej wspieram te ideały. Solidarna Polska bardzo, że tak powiem, jest zbliżona do tych ideałów, chociaż ma w niektórych sprawach troszkę inne wizje i myślę, że gdyby był taki mariaż tych dwóch, zresztą bardzo, że tak powiem, podobnych ugrupowań, to tylko dla Polski byłoby lepiej. I być może ja takie marzenia jednak mam, żebyśmy kiedyś razem, wspólnie Polskę zmieniali. I zachęcam wszystkich, którzy są w PiS-ie, żeby mi się na razie i w przyszłości nigdy bardzo nie krytykowali, bo to tylko nam utrudni wspólną pracę, a samotnie gorzej się orze pole.
Dziękuję serdecznie panu za rozmowę.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję państwu, do zobaczenia.